Cześć, u mnie wszystko w porządku, nadal jeżdżę. Pokażę Wam, kiedyś nagrałem podjazd pod rampę, ile trwa w moim przypadku. Start! Mam 2 minuty. Rampa 18. Jedziesz! Jak się nie uda, to film nie wrzucę, bo powyżej 2 minut nie można. 2 minuty 10 sekund chyba. Chyba że w gorszej jakości. Jeszcze muszę drzwi otworzyć. O kurde, plombę zdjąć i linki zdjąć. Nie zdążę, bo linki muszę zdjąć. Łopanie. 18, 18, 18. 18. Idzie dobrze, tylko tej plomby nie zdążę. Jeszcze muszę pasy odpiąć. Dobra. Nie wiem, po co te pasy zapiąłem, nie? Do testu. Odpiąłem linki celne, zawiązałem je, zdjąłem plombę i otworzyłem drzwi. Ile? Stop. 2:30, słabo. Wynik do poprawy, ale musiałem oderwać plombę i wyjąć linki celne z takich oczek i zawiązać je, żeby się nie splątały. Więc gdyby nie to, to bym zdążył. No ale cóż, muszę to zrobić z linkami, ale tachograf mi pokazuje, że samej jazdy minuta. Tak jest ok. I mam nadzieję się poprawić.
I to powiem Wam jeszcze, może często jak z kimś się widzę, to się mnie pytają, czy mam jakieś stałe punkty. Zaraz sobie tak wyliczę mniej więcej, ile mam stałych punktów, plus raz na jakiś czas zdarzają się jakieś krzaki albo większe kołchozy, ale to już jak już naprawdę nic nie ma, no to wtedy szef robi mi karę i wysyła mnie w jakieś dziwne miejsce. Ale pozwolicie, że przeliczę. Wyliczyłem, bo ja przeważnie jeżdżę do firm kurierskich. Już kiedyś wspominałem, jestem tam dodatkiem. No i wyliczyłem, że ja już praktycznie byłem prawie we wszystkich. Nie byłem tylko w trzech, takich dość znanych. Ale cała reszta też jest właściwie znana, bardziej lub mniej. Nawet nie wiedziałem, że tyle tego jest i może o którejś nawet zapomniałem, ale z tego, co sobie tutaj wypisałem, no to już byłem w 12. 12 różnych, może o którejś nawet zapomniałem. Najczęściej jeżdżę do 4. Dwie mam takie, że czasami się zdarza i czasami się to powtarza, że tam jestem. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest takich, w których byłem. No może 4 byłem tam bardzo rzadko i dwie jeszcze to też się czasami powtarza, ale rzadziej niż te dwie poprzednie. Taka moja matematyka. Ale w sumie byłem w 12 i mówię, w 4 jestem najczęściej i każda ma oddział. Jak sobie tak weźmiecie jakiś atlas do ręki, mapę, to zawsze macie pogrubione miasta. To właśnie każda ma oddział w tych pogrubionych miastach. <laughs> Są miasta wojewódzkie przeważnie. Ja jeżdżę do wszystkich oddziałów we wszystkich tych firmach. O, jeszcze mi się przypomniała jedna firma. Dwie. Czyli w 14 byłem. Widzicie? I pewnie jeszcze o jakiś nie pamiętam. Na pewno. No i one mają właśnie wszystkie oddziały. Przeważnie są blisko siebie te magazyny. Na tej samej ulicy, dzielnicy. No czasami się zdarza, że gdzie indziej, ale w większości przypadków one są blisko siebie. Coś tu lata. I co chciałem powiedzieć? A, że wszędzie jeżdżę do wszystkich tych oddziałów, we wszystkich tych firmach, oprócz Szczecina. Raz byłem w Szczecinie. Tak naprawdę i nigdy więcej. A tak najczęściej teraz, od miesiąca czasu, nawet ponad, najczęściej jestem we Wrocławiu i w Warszawie. No i ostatnio też w Sosnowcu. Zawsze jak zaczynam coś robić, zbiorę się raz na miesiąc, to wtedy mi tu hałasują z boku, jest słońce i zaraz się spocę. No! Także najczęściej ostatnio jestem w Warszawie, we Wrocławiu i w Sosnowcu.
Później chyba Kraków. Kiedyś swego czasu często byłem w Poznaniu, teraz już nie. Do Olsztyna w tamtym roku dość często jeździłem, do Lublina teraz też już nie. Rzeszów też słabiej. Najczęściej teraz mówię Warszawa, Kraków, Sosnowiec i Wrocław. Z czego Sosnowiec to te firmy wszystkie nazywają się, że są w Katowicach, a tak naprawdę są w Sosnowcu właśnie albo w Czeladzi. Ale tam to wiadomo, nie? Wszystko w jednym miejscu. No to czyli, jeżeli jeżdżę do pięciu miast, pięciu firm najczęściej, do każdego punktu, 5 razy 15 gdzieś tak, to mam 75 stałych punktów. A tak naprawdę mam z takich stałych, stałych ze 20, 75 ogólnie, a tak naprawdę to byłem, jakby policzyć wszystkie firmy i ich punkty, to ponad 100, jak nie więcej. Ale nie, no tak szczerze to mam swoich takich stałych punktów około 50. No i raz na jakiś czas właśnie jakieś krzaki. No i już po ile już jeżdżę? Nie wiem, półtora roku? Czy jakoś tak? No to już trochę wiem, o co chodzi. I na drogach, i w tych firmach. W niektórych punktach wiem, jak przyjechać, jak wejść, jak wyjść, żeby było szybciej. Bo to też oprócz takich czynników od Ciebie niezależnych jest wiele takich, które jak rozkminisz, to też pomagają. Gdzieś można się wbić, gdzieś nie można. Gdzieś lepiej właśnie wejść, a gdzieś lepiej kogoś nie złościć. No to mówię, już to poznałem w większości przypadków. Więc jest okej, nie? Przy okazji przypomniała mi się pewna historyjka z moim rozładunkiem. Podjechałem do firmy, która zaczynała, nie pracowali całą noc, zaczynali gdzieś tam nad ranem, już nie pamiętam, trzeciej albo czwartej. No i akurat w tej firmie dokumenty trzeba było zostawić na pace i nie wiedziałem, bo nie mogłem się od nikogo dowiedzieć, znaczy nikt mnie o tym nie poinformował, że też plombę. Nie wiedziałem o tym, dowiedziałem się dopiero po rozładunku, jak oni mnie rozładowali i zostawił mi ktoś taką wiadomość.
Plombę kładź na aucie, bo ci wpiszę brak i... No to mu odpisałem i wrzuciłem przez rampę. I się pisze przez CH i U zwykłe ty analfabet.
Taki żarcik ktoś puścił. A i jeszcze jak jechałem do tej firmy, to się pomyliłem.
No to był, wjechałem przez portiernię. Były dwa magazyny, w sumie chyba i cztery firmy. A ta, do której jechałem, no to nie wiedziałem, który z tych magazynów, bo żaden tak naprawdę nie był oznaczony oprócz jednego. Jeden był oznaczony, trzy nie. Ale tak mniej więcej po solówkach, jakie tam stały i busach, mogłem się domyślić, ale źle się domyśliłem. A wcześniej się też pytałem takiego gościu, stał i mówi, a jedź na drugą stronę. Mówi, te cztery pierwsze rampy i następne chyba trzy to są do tej firmy. No i były rzeczywiście cztery i później następne trzy, ale te następne trzy to był taki wąski tam wjazd. Mówię, dobra, nie będę się męczył, stanę w tych pierwszych czterech. No i stanąłem. Też było wąsko, ale stanąłem. Słyszę, że coś tam się dzieje, drzwi się otworzyły, brama. Ktoś mnie woła, ej kierowca, przychodzę, on mówi, ale do jakiej ty firmy jedziesz? Ja mówię, do firmy kropka. On mówi, ale tu jest firma przecinek, kropka jest z boku, nie? <laughs> Ja mówię, przepraszam, nic się nie stało. No i właśnie musiałem jechać do tej drugiej, co był bardzo trudny wjazd, ale jakoś się udało. A dzisiaj w ogóle zaraz ruszam. O właśnie. Ja tu gadu gadu, a tu za 20 minut ruszam. Jestem teraz, zgubiłem długopis, jestem teraz w Warszawie. Zaraz jadę 20 km dalej z jednej firmy do drugiej. No bo na jednej pauzowałem, jadę do drugiej się załadować i właśnie jadę do Sosnowca. Oddziału Katowice w Sosnowcu. Jeszcze coś Wam pokażę. Moje średnie spalanie w tej chwili to 26,1. Zauważyłem, że ujarzmiłem tego konia w ten sposób, że jest coraz szybszy, coraz mocniejszy i coraz mniej pali. Albo po prostu nauczyłem się lepiej jeździć. Nieważne. Ważne jest, że też zauważyłem, że ten pojazd, ten komputer liczy spalanie do 12,5 tysiąca kilometrów, później się resetuje i średni wynik zanika. Trzeba w komputerku zaznaczyć znowu, że chcesz, żeby ci pokazywał, skasować to spalanie, żeby pokazywał od początku. Teraz w tamtym miesiącu miałem 25,9 spalanie na 12,5 tysiąca kilometrów. W tym miesiącu zamierzam pobić wynik, ale może mi się nie udać, ponieważ już z jakieś 8 tysięcy zrobiłem, więc zostały mi 2 tygodnie jeżdżenia na pobicie wyniku. Myślę, że teraz będę z 2 dni zbijał na 25,9 z powrotem, ponieważ ostatnio miałem Kraków. A Kraków Dwa wyjazdy do Krakowa. Przeważnie zdarza mi się, że nie dość, że jadę do Krakowa, to jeszcze wtedy jestem najbardziej ciężki, najwięcej mam na pace. I to całe moje miesięczne jeżdżenie niszczą dwa przejazdy do Krakowa. <laughs> Może kiedyś będzie miesiąc, w którym nie pojadę do Krakowa i będę miał, bo taki jest mój cel, nie wiem po co właściwie, taki sobie ustanowiłem cel, żeby mieć spalanie 24,9 chociaż raz przez te 12,5 tysiąca kilometrów. I z chwilą, kiedy nadejdzie ten dzień, że będę miał spalanie na poziomie 24,9, zawsze to 24, a nie 5, no to kończę jeździć. Powiem Wam, że ta nawigacja, tak naprawdę aplikacja Road Lord, coraz lepiej mi się podoba. Po pierwsze, ona jest najbardziej czytelna z tych wszystkich nawigacji, jak dla mnie. Po drugie, coraz bardziej dokładna, a tak naprawdę to uważam, że jest bardziej dokładna w tej chwili od tego iGo, które mam niby najnowszą aktualizację. Niby mam najnowszą aktualizację, a i tak ta iGo jest dobra na takie długie trasy, na takie trasy, jak ktoś nie wie i nie chce mu się sprawdzić w Google'ach dróg, jakie mają oznaczenie, czy może nimi jeździć samochód ciężarowy, to iGo tak, on najlepiej Cię poprowadzi z tych wszystkich, jeżeli boisz się o tam jakieś drogi, po których nie można jechać i tego typu sprawy. Ale jeżeli chodzi o dojazd do firmy czy coś, to iGo nigdy nie wie, nie? Chyba że nie wiem, no ale tak naprawdę jest najmniej dokładna już na samym końcu. Ten ostatni kilometr to mi się wydaje, że jest słabe. To już jest prawie takie naprawdę jak Google, nie? To coś. Ale zauważyłem też, że im więcej aktualizacji tego urządzenia, tym lepszy sprzęt jest potrzebny i czasami mój już nie wyrabia ten, co sobie kupiłem, taki tableto nawigację dedykowaną właśnie, tam jakieś tam jest nawigacja, plus jeszcze to iGo miałem. No to ten czasami potrafi się przyciąć albo mi zerwać, ale to zawsze po aktualizacji. Po aktualizacji czasami kilka dni nie mogę jechać, bo mi to nie działa, a później jakoś tak już lepiej sobie radzi, nie? O, zobaczcie, pokazuje tak samo, że jest korek na tym lewym pasie. O, patrzcie, korek jest. Ona korzysta chyba z jakichś map, nie wiem, TomToma czy czegoś tam.
Tak naprawdę się tym tak nie interesuję, więc nie wiem, ale takie mam spostrzeżenia. Także ja mam tą wersję darmową, nie wiem, czym się różni ta, za którą się płaci, tam chyba wtedy można sobie ściągnąć mapy czy coś takiego. Ale naprawdę powiem Wam, że... A najbardziej mi się podoba, że jest czytelna. No i są tam też takie pierdółki dla tych, co lubią się bawić w typu jakieś tam rangi odznaczenia i inne duperele, nie? No. Działa też tak, że jak w tym Janosiku, że można tam i niektórzy widzę z tego korzystają. Sam kilka razy tam nacisnąłem, że jest jakaś blokada drogi czy coś i na drugi dzień mnie poinformowało, że pomogłem iluś tam kierowców, nie? Tam można zgłaszać różne sytuacje, nie? Jak ktoś lubi, mówię, się bawić w takie. Chociaż ja nie lubię, bo to bez sensu, bo to jest niebezpieczne. Ja na przykład chcę zgłosić niebezpieczeństwo i zamiast jechać i ominąć przeszkodę, to zgłoszę niebezpieczeństwo i jestem narażony, że w tą przeszkodę uderzę, nie? Ja tak nie potrafię. Chyba że miałbym go i nosem wciskał, no ale... Albo druga osoba by siedziała tylko po to, żeby zgłaszać zgłoszenia. Albo bym miał 50-calowy telewizor tutaj, no to tak. No dobra, tyle odnośnie aktualizacji moich spostrzeżeń odnośnie nawigacji. Nie czuję, że rymuję. Ale przecież sam mówiłem, że mam stałych 50 punktów. To już do tych stałych 50 punktów nie potrzebuję w ogóle nawigacji. Taki jestem driver. No i dobra, i przypomniały mi się dwie rzeczy. I to było, teraz nie będzie widać, już jest zaklejone. Jeszcze puściłem wycieraczki. Może gdzieś mam. Kiedyś sobie jechałem i na środku niczego nagle coś walnęło w szybę. No i odbiła się taka idealna kulka na szybie. Gdzieś znajdę, może mam gdzieś zdjęcie, to wam pokażę. Idealna kulka się taka odbiła na szybie, ale nie było ani żadnego wiaduktu, ani nikt nie jechał przede mną, ani no nic nie było w pobliżu. Także nie wiem, czy ktoś do mnie strzelał, czy co, czy skąd ta kulka, czy ptak zrobił jakąś kupę z betonu, nie wiem. Ale walnęło mi to w szybę, na szczęście nie poszło dalej, tylko została ta kulka. Teraz szef zakleił i prosił mnie, żebym tam później zdrapał, bo się tam, o tak widać tam, zrobił się taki zaciek. A ja mam teraz pięknie brudne szyby od muszek, które nie chcą zejść i to w ogóle widzę, że prawa wycieraczka już mi też nie zbiera. Tak, pojawiła się kulka na szybie, nie wiem skąd, uderzenie było. I jeszcze wcześniej też kiedyś jechałem To było w jakiejś miejscowości, już nie pamiętam, ale była stacja benzynowa i na chwilę spadł śnieg. No i tak sobie jadę i szło dwa jakieś łby szły i nagle walło coś mi w kabinę. Jeden rzucił śnieżką we mnie i troszeczkę wziąłem, tak przyhamowałem i widziałem, jak uciekali gdzieś tam w kierunku stacji. Chyba się wystraszyli, a ja tak po prostu myślałem, że ich wystraszę i chyba mi się udało. Jeszcze zostało mi 82 km do Sosnowca. Jest dzisiaj wtorek, 17 maja. Jak coś. Dalej kontynuuję to. Poprzednio gadałem z Warszawy, tak teraz gadam z autostrady. I przypomniało mi się jeszcze, bo miałem ostatnio tak w maju, od pierwszego to ten tydzień miałem wolne i w tym czasie szef naprawił mi podłogę w naczepie, bo nagle z dużą prędkością zaczynała ta podłoga się rozpadać w tej naczepie. Chodzi o to, że ja nie miałem takiej idealnie płaskiej podłogi, tylko ona była tak jakby taka przedzielona, tak jak droga betonowa, takie delatacje są. Tak samo w tej mojej podłodze były takie jakieś przęsła pomiędzy i one się w końcu trochę wgięły do dołu i powstała taka szpara i jak wózkami jeździli, to dobijali to przęsło jeszcze niżej. No i właśnie ona została wyremontowana, teraz jest normalnie elegancko, aż jak wjeżdżają, to tylko czuję taki delikatne, delikatne bujanie w kabinie, a wcześniej to już było takie aż walenie, jakby pociąg przejeżdżał. I potrafiła mi się nawet wylać herbata, jak był załadunek. Albo kawa. Teraz, jak już mam tą nową podłogę, no to tak jak podjeżdżam teraz pod każdą rampę, to biorę i podnoszę naczepę, wiecie? Podnoszę sobie naczepę, żeby ta blacha, co opada właśnie na naczepę, żeby ona była, żeby mieli pod górkę. Nie żeby mieli z górki albo na równo, tylko żeby mieli trochę pod górkę, bo wtedy zwalniają, bo boją się, że podskoczą, nie? A jak ta blacha była tak trochę na dół razem z tym wszystkim, to wpadali na pełne i właśnie i uderzali. Ten koniec naczepy był najbardziej obciążony. Znaczy, może nie to, że obciążony, ale tym uderzeniem dostawał i to dobiło to wszystko.
Ale teraz już jest super i jestem zadowolony. I myślę, że o godzinie 00, czyli 18 maja w środę będę już na rozładunku. I jakby szybko poszło sprawnie, a ostatnie dwa razy tam byłem w zeszłym tygodniu i poszło sprawnie, to może pójdę spać o pierwszej i prześpię noc normalnie i obudzi mnie już dopiero jak będzie słońce świecić, a nie w upale to ja nie mogę.
Jeszcze idzie osobowy, jakby coś.
Jakby coś, to pozdro.
I elegancko skończyłem o pierwszej ze wszystkim, poszedłem wcześnie spać, obudziło mnie słońce wpadające do kabiny, ale nie upał, tylko światło. I naliczyłem jeszcze, że tych firm to w sumie było 16, a nie 14, albo nawet i 17. Dzisiaj jadę do kolejnej, co byłem tylko raz, a będę już drugi. Takiej zielonej.